Cześć, tutaj Radek i Kasia z Centrum Nauki Kopernik, bo widzicie, nie ma Dni Tesli bez prądowąsów. Tylko mi się niestety odklejały, więc zaprosiłem Kasię do tego nagrania. No bo Kasia, w zasadzie to kim my tutaj w centrum jesteśmy?
No, zarówno i ty, i ja jesteśmy częścią większego zespołu. Zespołu, który przygotowuje dla Was różnego rodzaju pokazy naukowe, spektakle czy warsztaty, ale też takie wydarzenia jak właśnie Dni Tesli.
No i w ramach tego wydarzenia całym zespołem przygotowaliśmy dla Was po pierwsze materiały z Teatru Wysokich Napięć, a po drugie masę innych dodatkowych materiałów, które uzupełniają to, co nagraliśmy w teatrze. No i chyba najlepiej zobaczyć fragmenty tych nagrań i zobaczyć właściwie, o czym mówimy.
Pewnie większość z Was już korzysta z ładowarek indukcyjnych, czyli właśnie bezprzewodowych, a działają one na zasadzie zjawiska fizycznego zwanego indukcją elektromagnetyczną.
Rywalizacja pomiędzy Teslą i Edisonem przerodziła się w konflikt, który zyskał miano wojny o prąd. Edison w tej wojnie posunął się bardzo daleko, bo posunął się nawet do publicznych eksperymentów na zwierzętach. Nikola Tesla, jeżeli chodzi o zwierzęta, wręcz przeciwnie. Nikola Tesla był znany z tego, że ogromną sympatią darzył gołębie. Można go było spotkać w parku, jak dokarmia gołębie, opiekuje się rannymi gołębiami, a nawet jak z nimi rozmawia. Tesla był ekscentrykiem i twierdził, że darzy gołębie taką miłością, jaką mężczyzna może darzyć kobietę. Czy to jest w ogóle możliwe? Cześć, ja jestem Łukasz z Centrum Nauki Kopernik i przyjechałem to sprawdzić. Jestem dzisiaj z wizytą u hodowcy gołębi pocztowych, pana Marka, który przez niemal całe życie, przez prawie pięćdziesiąt lat hoduje gołębie.
Czy dalej obowiązuje ta zasada, o której mówił Edison, czyli im większe urządzenie, tym większy pobór energii elektrycznej? Aby to sprawdzić, skorzystam z miernika, który jest jednym z elementów zestawu edukacyjnego Powerbox, który powstał we współpracy z firmą Innogy. Przetestuję rzeczy, które są podstawowym ekwipunkiem demonstratora grupy pokazowej.
Na generatorze Van de Graafa gromadzi się ogromny ładunek, tylko w zasadzie co to są te ładunki i co o nich wiemy?
Te ładunki są w absolutnie wszystkich rzeczach, które nas otaczają. Wiemy, że tych ładunków mamy dwa rodzaje. Dodatnie
I ujemne.
i wiemy też, że te ładunki ze sobą przyciągają.
To był tylko taki naprawdę niewielki przedsmak tego, co przygotowaliśmy dla Was w ramach właśnie tego specjalnego dnia. Materiałów jest całe mnóstwo, dlatego podzieliliśmy je na dwa dni, na dziesiątego i jedenastego lipca, więc żeby wszystko zobaczyć, wpadajcie właśnie w te dwa dni na naszego Facebooka.
Zaczynamy o godzinie czternastej i w piątek, i w sobotę. Więc co? Widzimy się na Dniach Tesli, na wydarzeniach, a tymczasem dzięki wielkie i do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Cześć!